Dzisiaj w studiu już nie możemy się doczekać. Jest z nami harcmistrzyni Julia Czekalska, współkierowniczka Wydziału Promocji Głównej Kwatery Z H P, która opowie o ogólnopolskiej kampanii Tu zaczyna się zmiana, zachęcającej do dołączenia do naszej organizacji. Czuwaj, Julia.
Cześć, czuwaj.
Julio, powiedz nam na początek, czym jest ta kampania i do kogo jest skierowana?
Kampania skierowana jest do młodzieży, a w zasadzie także do wszystkich, którzy chcą zmieniać świat wokół siebie na lepszy.
Co mogłobyś nam opowiedzieć, co przygotowywaliście w ramach tej kampanii? Jakie punkty, w jaki sposób zamierzacie zachęcić osoby niezrzeszone do wstąpienia do naszej organizacji?
Przede wszystkim przygotowaliśmy serię postów, które pokazują, czym jako organizacja, jako Związek Harcerstwa Polskiego się zajmujemy i jak wygląda nasza codzienna służba. Bo to nie tylko pomoc, ale także towarzyszenie, także współdziałanie, ale także tworzenie, takie kreatywne. Więc serię postów dla drużyn, dla jednostek. Przygotowaliśmy także szablony graficzne, które będą wspierały wrześniowy nabór do drużyn, tak żeby nasza organizacja się rozwijała. Ale także przygotowaliśmy poradnik służby, poradnik działań społecznych, zarówno dla naszych harcerzy i harcerek, dla drużynowych, ale także dla nauczycieli. I przygotowaliśmy także specjalne moduły lekcyjne, które w szkołach wraz z nauczycielami mamy nadzieję, że zachęcą młodych ludzi do podejmowania się działań społecznych.
Skąd wziął się pomysł, żeby przeprowadzić tą akcję właśnie w ten sposób?
Wielu młodych osób, wiele młodych osób, jak wynika z badań, chce angażować się społecznie, ale wskazuje braki w postaci mentora, który ich poprowadzi, ale także brak środków na zaangażowanie się społeczne. U nas, w naszej organizacji, w Związku Harcerstwa Polskiego, tym mentorem jest drużynowy bądź zastępowy, który naturalnie wspiera ten proces i działania społeczne wcale nie są trudne. I w zasadzie nasza kampania pokazuje, że działać społecznie i pomagać może każdy z nas.
Julio, w jaki sposób komendanci hufców czy też drużynowi mogą skorzystać z tej kampanii? To są jakieś repozytoria, materiały, jak będą one wpływać na działanie podstawowych jednostek w czasie naboru i później dalej?
Przede wszystkim warto zajrzeć na stronę z h p kropka p l ukośnik mogę. Tam znajdują się materiały do pobrania. Jest poradnik służby, o którym już wspominałam. Tam znajdziecie Wiele ciekawych pomysłów i inspiracji. Także są przygotowane materiały graficzne, które pozwalają w łatwy sposób promować jednostki i zapraszać do dołączenia do naszej organizacji.
Julio, jakiś czas temu w internecie pojawił się spot Nic nie musisz, ale możesz, podkreślający korzyści płynące z harcerstwa i prezentujący cechy metody harcerskiej, takie jak dobrowolność, wzajemność, oddziaływań czy pozytywność. Jakie miejsca w tej kampanii zajmuje służba harcerska i dlaczego tak ważnym podkreśleniem jest, że harcerstwo to w dużym stopniu działanie na rzecz społeczności?
Służba jest tutaj kluczowa w tej kampanii, bo to chcemy pokazać, że służba jest właśnie dobrowolna i to nie muszą być wcale duże rzeczy. To nie muszą być rzeczy z księżyca, bym powiedziała, tylko wystarczy być tu i teraz i nieść chętną pomoc bliźnim, być czujnym na to, co nas otacza, na ludzi, z którymi się spotykamy, na ich potrzeby i w zasadzie ta służba powstaje sama. I potem chcemy pokazać to, że te działania są blisko nas i wystarczy tylko szeroko otworzyć oczy, być czujnym i chcieć się zaangażować.
Julio, wcześniej mówiłaś o przygotowanych materiałach na lekcje y, dla nauczycieli. Skąd ten pomysł?
Przede wszystkim dlatego, że to w szkołach e, może zacząć się zmiana. Tak jak e, głosi nasza kampania. Tu zaczyna się zmiana. E, młodzież, e, dzieci naturalnie chodzą do szkoły, jest wrzesień, jest początek roku harcerskiego, początek roku szkolnego, więc naturalnie możemy chcieć spróbować zaangażować się w coś nowego. I chcemy też tymi materiałami pokazać nauczycielom, pokazać dzieciom, młodzieży, że działanie społeczne jest bardzo proste i chcemy pokazać, że warto do tego dołączyć i warto się zaangażować.
Dziękujemy Ci za rozmowę. Mamy nadzieję, że wyjaśniła ona naszym widzkom i widzom wszystkie aspekty kampanii Nic nie musisz, ale możesz oraz pozwoliła się lepiej na nią przygotować.
Wszystkich tych, którzy chcieliby dowiedzieć się czegoś o niej więcej, odsyłamy na stronę z h p kropka p l ukośnik mogę.